Temat dzisiejszej lekcji to wykorzystanie wód w turystyce i dzisiaj sobie troszeczkę powiemy na temat tego, jakie mamy wody w Polsce, zarówno wody powierzchniowe typu rzeki, jeziora, bagna, mokradła, które no, jak wiadomo, same w sobie mogą i często są przedmiotem zainteresowania, wręcz w niektórych wypadkach pożądania ze strony turystów. Jak i oczywiście powiemy sobie parę zdań na temat wód podziemnych, bo jak się okazuje, wody podziemne wykorzystywane są zarówno w celach leczniczych, a część polskich uzdrowisk, w zasadzie większa część, bazuje właśnie na takich wodach podziemnych jak solanki czy chociażby szczawy. Natomiast wody z kolei geotermalne, wody o podwyższonej temperaturze w niektórych uzdrowiskach, a także w miejscowościach, które nie są uzdrowiskami, wykorzystywane są między innymi w lokalnych, powiedzmy, termach, akwaparkach i tym podobnych. No i dobra, i zaczniemy sobie oczywiście od rzek. Mówiąc najprościej, Polska jest położona właściwie w dorzeczu dwóch dużych rzek, czyli w dorzeczu Wisły i Odry. To są właściwie jedyne rzeki w Polsce, których właściwie dorzecza stanowią ponad 80% powierzchni naszego kraju. Zwróćcie uwagę, ponad połowa obszaru Polski położona jest w dorzeczu Wisły i mniej więcej 1/3 położona jest w dorzeczu oczywiście Odry. Obie rzeki wpadają do Morza Bałtyckiego. Natomiast na te pozostałe niecałe 20% obszaru Polski składają się dorzecza rzek Przymorza, czyli rzek, które swój początek biorą głównie na terenie Pojezierza Pomorskiego, a nie są dopływem ani Odry, ani Wisły, tylko bezpośrednio wpadają do tegoż właśnie Morza Bałtyckiego. Natomiast oprócz tego nie około 3% powierzchni Polski stanowią jeszcze rzeki należące do dorzecza Pregoły, czy też do dorzecza Niemna, w tym drugim wypadku między innymi słynna na Podlasiu Czarna Hańcza. Natomiast bez względu na to, czy są to rzeki Przymorza, czy jest to dorzecze Odry, Wisły, czy dorzecze Pregoły, czy też powiedzmy Niemna, to generalnie wszystkie te obszary należą do zlewiska jednego morza, a mianowicie do zlewiska Morza Bałtyckiego. Generalnie przyjmuje się, że około 99,7% powierzchni Polski położona jest właśnie w zlewisku Morza Bałtyckiego, czyli mówiąc najprościej, zdecydowana większość, prawie cały obszar Polski odwadniany jest przez Morze Bałtyckie i tak to wygląda. Natomiast prawie cały obszar, co znaczy, że nie cały, bo generalnie jakieś 0,3% powierzchni naszego kraju należy do zlewisk Morza Czarnego, i Morza Północnego. I macie to tutaj bardzo fajnie zobrazowane, mianowicie to, co macie zaznaczone na żółto, ten tutaj obszar, to jest generalnie powiedzmy obszar, który oczywiście należy do dorzecza Odry, głównej naszej rzeki, która płynie sobie w ten sposób, a początek bierze oczywiście u naszych południowych sąsiadów w Sudetach. Obszar zaznaczony tu na pomarańczowo z kolei to jest oczywiście dorzecze Wisły, czyli naszej największej powiedzmy rzeki, która oczywiście też pada do Morza Bałtyckiego. Dodatkowo obszar zaznaczony tu w tym miejscu to jest oczywiście, to są te tak zwane, to jest ten obszar zajmowany przez rzeki tak zwanego Przymorza, czyli na przykład Słupia, powiedzmy Wieprza i tym podobne. To są rzeki, które biorą swój początek tu na terenie Pojezierza Pomorskiego i bezpośrednio wpadają do Morza Bałtyckiego. Mamy jeszcze na przykład rzekę Łynę, która jest dopływem Pregoły, a więc należy do dorzecza Pregoły, rzeki, która wpada do Morza Bałtyckiego, czy chociażby wspomnianą już Czarną Hańczę, a więc rzeczkę, która jest dopływem Niemna, rzeki płynącej poza granicami Polski, ale będącej oczywiście dopływem będącej rzeka główna wpadająca oczywiście do Morza Bałtyckiego. Ale mamy też niewielkie obszary Polski, o tutaj powiedzmy na południu, które należą do dorzecza Łaby, a co za tym idzie do zlewiska Morza Północnego. Mamy też rzeczki, które znajdują się dokładnie gdzieś mniej więcej w tym powiedzmy miejscu, a więc generalnie rzeki, które należą do dorzecza Dunaju, między innymi powiedzmy rzeka Orawa, czy w końcu, tak, to dokładnie jest to tutaj miejsce, czy w końcu mamy tutaj taki obszar, gdzie mamy między innymi rzeczkę Strwiąż, która jest dopływem Dniestru, czyli należy do dorzecza Dniestru, a co za tym idzie, podobnie jak Orawa, należy do zlewiska Morza Czarnego. I tutaj macie te rzeczki, czyli rzeka Izera, czy tak zwana Dzika Orlica. To są wszystko rzeki, które należą do zlewiska Morza Czarnego. Tu macie z kolei Czarną Orawę, więc rzekę, która nie Morza Czarnego, przepraszam, a Morza Północnego. Natomiast Czarna Orawa to jest rzeka, która należy do zlewiska Morza Czarnego. No i w końcu rzeka Strwiąż, dopływ Dniestru, który, a więc tym samym jest to rzeka należąca do zlewiska Morza Czarnego, podobnie jak Czarna Orawa, o której przed chwilą Wam wspomniałem. No i okej, jeżeli chodzi o najdłuższe rzeki w Polsce, to zdecydowanym numerem 1 jest Wisła, nasza największa rzeka, biorąca początek w Beskidzie Śląskim na stokach Baraniej Góry, ma ponad 1000 km długości. Druga pod tym względem jest Odra, też nasza główna rzeka wpadająca do Morza Bałtyckiego, która ma 854 km. Następnie mamy Wartę, a więc dopływ Odry. Mamy oczywiście rzekę Bug i pierwszą piątkę zamyka rzeka Narew. Do tego dokładamy jeszcze San, który ma ponad 400 km długości, jest dopływem oczywiście Wisły. Dokładamy do tego Noteć, dokładamy Pilicę, dokładamy Wieprz i właściwie pierwszą dziesiątkę największych czy najdłuższych rzek w Polsce zamyka oczywiście nasz Bóbr, czyli w zasadzie największa rzeka województwa lubuskiego. Natomiast warto wspomnieć jeszcze o tym, że generalnie większość polskich rzek bierze swój początek na południu Polski, czyli generalnie są to obszary Sudetów i tu swój początek bierze m.in. Odra, aczkolwiek po stronie oczywiście czeskiej, bądź oczywiście Karpat i tu swój początek, jak powiedziałem, bierze m.in. Wisła na stokach Baraniej Góry. Poza tym takimi obszarami źródłowymi, jeżeli chodzi o rzeki w Polsce, są obszary Pojezierza Pomorskiego, Pojezierza Mazurskiego, a w dalszej kolejności są to także tereny wyżynne, szczególnie Wyżyna, albo jak to woli Jura, Jura Krakowsko-Częstochowska. Tu swój początek biorą m.in. takie rzeki jak Pilica, czy na przykład powiedzmy Warta. Dobra. Drugą kategorię wód oczywiście powierzchniowych stanowią jeziora, które jak wiecie doskonale w największej ilości występują głównie na północy, czyli Pojezierze Pomorskie, Pojezierze Mazurskie czy Pojezierze Wielkopolskie. No, co oczywiście nie znaczy, że tylko i wyłącznie tam. Są to jeziora oczywiście głównie pochodzenia polodowcowego, no i oczywiście stanowią jeden z głównych celów wycieczek turystycznych. Tak jak powiedziałem, najwięcej jezior w Polsce mamy pochodzenia polodowcowego i takowe jeziora występują na północy, czyli jeszcze raz przypomnę, Pojezierze Pomorskie, Mazurskie czy Pojezierze Wielkopolskie i do tego typu jezior należą m.in. jeziora morenowe, czyli największe jezioro w Polsce, więc jezioro Śniadrwy, ewentualnie, no tutaj macie też fragment jeziora Śniadrwy, jezioro powiedzmy Niegocin, to też przykład jeziora morenowego, czy oczywiście jezioro Mamry, które w tym wypadku też jest jeziorem morenowym. Druga grupa jezior polodowcowych to są jeziora rynnowe i tu między innymi jezioro Gopło, o którym też już sobie wspominaliśmy.
bo jest to jezioro, na którym położona jest m.in. słynna Kruszwica i słynna oczywiście Mysia Wieża w Kruszwicy. Tu macie przykład jeziora Gopło. Ewentualnie no, najsłynniejsze lubuskie jeziora, więc jezioro Trześniowskie czy Łagowskie, a więc jeziora, nad którymi położony jest Łagów, to też jeziora pochodzenia rynnowego. Zresztą przypomnę, że Trześniowskie, a fragment macie jeziora Trześniowskiego na zdjęciu, jest to 10. najgłębsze jezioro w Polsce i jednocześnie najgłębsze jezioro w województwie lubuskim. Natomiast jeziorem rynnowym jest także jezioro Hańcza na Pojezierzu Suwalskim, czyli najgłębsze jezioro w Polsce, które ma według różnych źródeł od 106 po 111,5 metra głębokości, głębokości oczywiście maksymalnej. Do grupy jezior polodowcowych należą też oczka polodowcowe, których najwięcej jest na Pojezierzu, szczególnie na Pojezierzu Pomorskim. No i oczywiście tak zwane cyrki albo kary polodowcowe, czyli jeziora występujące w górach. W Polsce są to tylko Tatry i Karkonosze, bo tylko tam występują jeziora polodowcowe, tylko tam mamy ślady i tam mamy rzeźbę polodowcową, a należą do nich m.in. Czarny Staw pod Rysami, czy Morskie Oko, którego fragment widzicie tutaj na zdjęciu. No jeszcze raz Czarny Staw pod Rysami, czy na przykład stawy położone w Dolinie Pięciu Stawów Polskich w Tatrach, czyli m.in. Wielki, Przedni, Czarny czy Zadni Staw Polski. No i tutaj macie panoramę Doliny Pięciu Stawów z Wielkim Stawem, z Małym Stawem Polskim, z Przednim Stawem Polskim, z Zadnim Stawem Polskim czy Czarnym Stawem Polskim. To jest te pięć stawów w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Natomiast drugim pasmem górskim w Polsce, gdzie występują jeziora polodowcowe, są Karkonosze i do takich jezior polodowcowych należą m.in. Wielki Staw, który prezentuje się tutaj na zdjęciu, ewentualnie Mały Staw, nad którym to położone jest malowniczo schronisko Samotnia. Natomiast poza jeziorami polodowcowymi, których bez wątpienia najwięcej jest w Polsce, w Polsce mamy także jeziora deltowe, utworzone w deltach dwóch największych rzek Polski, czyli Wisły i Odry. I tu macie akurat jezioro Drużno albo Druzno, utworzone w delcie Wisły, natomiast tutaj jezioro Dąbie utworzone w delcie Odry ze słynnym betonowcem, czyli przy okazji jedną z atrakcji turystycznych tego jeziorka, betonowce, statki budowane w czasie II wojny światowej przez III Rzeszę, budowane z betonu ze względu na brak po prostu stali. Tak? Jeden taki utknął na mieliźnie na jeziorze Dąbie i dzisiaj stanowi atrakcję turystyczną tego miejsca. Tutaj macie jeszcze przykład jeziora Druzno, czyli jeziora deltowego w delcie oczywiście Wisły. Kolejną kategorię jezior w Polsce stanowią jeziora zakolowe, albo jak to woli starorzecza, czyli jeziorka, które powstają w miejscu dawnych meandrów. Macie je na przykład tutaj, czy w tym miejscu, mają taki charakterystyczny kształt, powiedzmy podkowy, czy litery powiedzmy U. To są najczęściej jeziorka krótkotrwałe, dość szybko powiedzmy zarastające i tym się charakteryzują. Tu macie przykład takiego właśnie starorzecza, czy ewentualnie na tym zdjęciu. No i oczywiście oddzielną kategorię stanowią z kolei jeziora przybrzeżne, czyli na przykład jezioro Łebsko, Gardno, Jamno, a więc wszystkie te jeziora, które w Polsce występują na wybrzeżu. Tak jak Wam już mówiłem, są to jeziora, które kiedyś były płytkimi zatokami Morza Bałtyckiego, a następnie zostały takim wałem piaszczystym mierzeją po prostu odcięte od Bałtyku. Tu mamy Bałtyk, tu mamy jezioro Łebsko. I tu macie przykłady, tak? Czyli jezioro Łebsko chociażby. Tak jak mówiłem, Gardno, Jamno, Wićko, Bukowo to przykłady tego typu jezior. Natomiast na Polesiu Lubelskim mamy jeszcze, to jest tak zwane Pojezierze Włodawsko-Łęczyńskie, mamy jeszcze nagromadzenie jezior pochodzenia krasowego. Tu przykład jednego z nich, czyli jezioro Pereszpa. Krasowego, czyli jeziora, które powstało na skutek rozpuszczania skał węglanowych przez wodę zawierającą dwutlenek węgla. Tutaj macie też przykład jeziora krasowego, to jest jezioro Dratów i tak to wygląda. Co do największych jezior w Polsce, oczywiście zdecydowany numer 1 jest jezioro Śniadrwy, potem drugie miejsce zajmuje jezioro Mamry i to są dwa jeziora położone w krainie Wielkich Jezior Mazurskich. Potem mamy największe jezioro przybrzeżne, czyli jezioro Łebsko, następnie jezioro deltowe, czyli jezioro Dąbie i pierwszą piątkę zamyka w zasadzie jezioro Miedwie. Natomiast w dalszej kolejności mamy jezioro Jeziorak, przy okazji najdłuższe jezioro w Polsce Niegocin na Mazurach, jezioro Gardno, czyli jezioro przybrzeżne, Jamno, czyli kolejne z jezior przybrzeżnych, no i pierwszą dziesiątkę największych jezior w Polsce zamyka jezioro Wigry, które objęte jest praktycznie w całości ochroną w postaci Wigierskiego Parku Narodowego. Co do najgłębszych jezior, to tak jak mówiłem, najgłębszym jest jezioro Hańcza, które no, przyjmuje się, że jego maksymalna głębokość to jest około 108,5 metra i jest to jedyne jezioro w Polsce, którego maksymalna głębokość przekracza 100 metrów. Potem mamy jezioro Drawsko, 83 metry maksymalnej głębokości, Wielki Staw Polski w Dolinie Pięciu Stawów Polskich, Czarny Staw pod Rysami, który jest czwartym pod względem głębokości jeziorem w Polsce, a pierwszą piątkę zamyka wspomniane już jezioro Wigry. Natomiast tak jak mówiłem, dokładnie 10. miejsce pod względem najgłębszych jezior w Polsce zajmuje jezioro Trześniowskie, czyli najgłębsze jezioro województwa lubuskiego. Tak to wygląda. No i oczywiście, skoro mówimy o jeziorach, to nie może też zabraknąć sztucznych zbiorników wodnych, czyli zbiorników, których główną funkcją w momencie, gdy powstawały, była funkcja retencyjna, bądź też funkcja powiedzmy no, retencyjna, przeciwpowodziowa. Natomiast no, z czasem w przypadku niektórych z nich bardzo ważną funkcją stała się funkcja oczywiście turystyczna. I do największych zbiorników sztucznych w Polsce pod względem pojemności należą zbiornik Soliński w Bieszczadach, który zresztą chyba w tej chwili nawet bardziej znany jest z tego, że pełni funkcje turystyczne niż powiedzmy jakiekolwiek inne. Na drugim miejscu zbiornik włocławski, spiętrzony oczywiście na Wiśle, potem Czorsztyński na Dunajcu, zbiornik Jeziorsko na Warcie i pierwszą piątkę zamyka zbiornik Goczałkowicki, biorąc pod uwagę oczywiście objętość. Biorąc pod uwagę powierzchnię, największym sztucznym zbiornikiem wodnym w Polsce jest zbiornik włocławski, następnie Jeziorsko, zbiornik Siemianowski, Goczałkowicki i zbiornik oczywiście Zegrzyński. Natomiast biorąc pod uwagę wysokość spiętrzenia wody, zdecydowanym numerem 1 jest Solina, zbiornik soliński, potem oczywiście Czorsztyn, następnie zbiornik Pilchowicki, następnie zbiornik Machowski po dawnej kopalni siarki w okolicach Tarnobrzegu. No i okej. No i jeszcze kanały wodne, tak, z których część generalnie kiedyś była dość intensywnie wykorzystywana w celach gospodarczych, natomiast część z reguły, a już przynajmniej od jakiegoś czasu pełniła funkcje turystyczne i takowe pełni po dzień dzisiejszy. Takie najsłynniejsze to oczywiście kanał Wieprz-Krzna. Słynny dlatego, że jest to najdłuższy kanał w Polsce łączący właściwie dwie duże rzeki, czyli Wieprz i rzekę oczywiście Krznę. I tak się on prezentuje. Następnie kanał Bydgoski, który dzisiaj też pełni głównie funkcje turystyczne. Kanał Gliwicki, który w zasadzie łączy Górny Śląsk z Odrą i kiedyś jeszcze w czasach eksploatacji na bardzo dużą skalę węgla kamiennego no, odgrywał bardzo duże znaczenie, bo właśnie kanałem Gliwickim węgiel transportowano do Odry, a następnie Odrą do portu w Szczecinie albo w Świnoujściu. Tak się on prezentuje. No oczywiście kanał Łączański niedaleko Krakowa, kanał Żerański w okolicach Warszawy, potem kanał Notecki, tutaj zaprezentowany kanał Ślesiński i w końcu te takie najważniejsze z punktu widzenia turystycznego to kanał Augustowski, który swego czasu uzyskał także złoty certyfikat Polskiej Organizacji Turystyki. Będziemy sobie jeszcze o nim dokładniej mówić. Kanał Elbląski, który składa się z tak zwanych suchych odcinków i jest zabytkiem techniki i też o nim sobie wspomnimy. Czy w końcu kanał Mazurski, który docelowo miał łączyć Wielkie Jeziora Mazurskie z Morzem Bałtyckim. Jego budowę rozpoczęto w czasie II wojny światowej, ale niestety, albo stety, albo niestety nigdy nie ukończono. Tak to wygląda, to jedna z pięciu nieukończonych śluz na kanale Mazurskim. Natomiast oddzielną kategorię oczywiście wód stanowią bagna i torfowiska. One łącznie stanowią Około też bodajże 1% powierzchni naszego kraju. Mówiliśmy już i będziemy jeszcze o tym mówić, że największym obszarem bagiennym w Polsce są oczywiście rozlewiska czy bagna biebrzańskie, czyli rozlewiska objęte ochroną w postaci Biebrzańskiego Parku Narodowego. Jest to największy park narodowy w Polsce, jego powierzchnia to jest prawie 600 km kwadratowych i tutaj macie te rozlewiska Biebrzy. Następnie mamy, na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego mamy dwa rezerwaty. Pierwszy z nich to rezerwat Czerwone Bagno, którego fragment tutaj widzicie. Drugi położony na południu to oczywiście rezerwat Bagno Ławki. Natomiast torfowiska, głównie torfowiska niskie, które dominują w Polsce, występują m.in. w Karkonoszach i stąd też m.in. te karkonoskie torfowiska objęte są, czy zostały wpisane na listę tak zwanych rezerwatów biosfery UNESCO i to są właśnie torfowiska w Karkonoszach. Ewentualnie mamy także torfowiska w Górach Stołowych, czy też w Górach Izerskich, a więc cały czas jesteśmy na terenie Sudetów, czy też w Górach Bystrzyckich, tu to najsłynniejsze, czyli torfowisko pod Zieleńcem, skądinąd znanym, bo znajduje się tam potężna baza, powiedzmy, narciarska, o której już też sobie wspominaliśmy. Natomiast torfowiska poza południową częścią Polski i poza Podlasiem występują także na Pojezierzach, w tym m.in. na Pojezierzu Krajeńskim, ewentualnie w centralnej Polsce, tu m.in. rezerwat przyrody Rąbień w Aleksandrowie Łódzkim z fragmentem właśnie torfowiska, na Polesiu oczywiście lubelskim i tutaj macie przykład, to jest torfowisko koło jeziora Moszne, czy ewentualnie w Kotlinie Orawsko-Nowotarskiej, między innymi torfowisko Bór na Czerwonym, tak się to prezentuje, czy torfowisko Baligówka. Ok, no i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o wody powierzchniowe, natomiast oddzielną kategorię wód, także wykorzystywanych turystycznie w Polsce, stanowią oczywiście wody podziemne. Pierwsza grupa wód podziemnych to są tak zwane wody mineralne, czyli wody, które, czy na bazie których w Polsce funkcjonuje przynajmniej część uzdrowisk. I takie dwie główne kategorie wód mineralnych w Polsce to są solanki, czyli wody, których występowanie macie zaznaczone tutaj na fioletowo, czyli pierwszy taki obszar to jest ten region kujawsko-pomorski. Na bazie tych solanek funkcjonują m.in. takie uzdrowiska jak Inowrocław, czy chyba najsłynniejsze w Polsce uzdrowisko Ciechocinek. Natomiast drugi obszar występowania solanek to jest generalnie obszar, powiedzmy tutaj południowej Polski z takimi miejscowościami jak Ustroń, powiedzmy Rabka Zdrój i tym podobne, tak? Ewentualnie tutaj w okolicach Na terenie województwa świętokrzyskiego także Solec czy Busko Zdrój. Druga grupa wód mineralnych to są tak zwane szczawy, czyli wody zawierające rozpuszczony m.in. wodorowęglan sodu. I szczawy występują na południu, czyli w regionie sudeckim i w regionie powiedzmy karpackim. Tak? Zresztą nazwy niektórych miejscowości, jak Szczawno-Zdrój, czy na przykład powiedzmy Szczawnica-Zdrój, jednoznacznie wskazują o tym, jaki typ wód mineralnych tam występuje. Natomiast poza tym w Polsce mamy też wody siarczanowe, okolice Swoszowic, Krzyszowic, Lądka powiedzmy Zdroju, Wieńca Zdroju, przy czym ich znaczenie no, generalnie powiedzmy uzdrowiskowe jest niewielkie albo wątpliwe. No i oczywiście w niektórych wypadkach także wody radoczynne, czyli wody zawierające pierwiastek promieniotwórczy radon, między innymi okolice powiedzmy Lądka Zdroju. Natomiast oddzielną kategorię wód stanowią wody termalne, czyli wody o podwyższonej temperaturze. I tutaj macie przedstawione właśnie główny pas występowania wód termalnych w Polsce. To są wody, które występują na głębokości powiedzmy 1,5-2 km i mają w niektórych miejscach, tak jak zwróćcie uwagę, w okolicach Koła Uniejowa nawet ponad 100 stopni Celsjusza. W związku z czym są to wody, które bardzo często są wykorzystywane albo w celach ciepłowniczych, czyli po prostu do ogrzewania pomieszczeń, ewentualnie są wykorzystywane w celach turystycznych, a mianowicie na bazie tych wód no, funkcjonują powiedzmy termy, między innymi na Podhalu, Bańska Niżna, Bukowina Tatrzańska, okolice Uniejowa, powiedzmy Pyrzyc, Mszczonowa i tak dalej, które to oczywiście termy są no, atrakcjami turystycznymi. I tu tak na zakończenie całego tego tematu i tej prezentacji kilka takich term Wam pokażę. A tu macie jeszcze taką mapkę, która przedstawia właśnie między innymi na czerwono macie zaznaczone uzdrowiska, gdzie wykorzystuje się wody termalne, czyli między innymi Duszniki, Lądek Zdrój, powiedzmy Cieplice. Natomiast na żółto macie zaznaczone miejscowości, które nie są uzdrowiskami, ale gdzie na przykład wody termalne też pełnią ważne funkcje turystyczne. Przykładem takiej miejscowości jest Uniejów czy chociażby Mszczonów. No i zapowiadane przeze mnie przykłady takich ośrodków termalnych w Polsce. No to są oczywiście termy Bania, tutaj kilka filmów reklamujących akurat te termy znajdujące się na Podhalu.
Ok, oprócz tego mamy też termy w Bukowinie Tatrzańskiej, które są zresztą bardzo fajnym takim urozmaiceniem oferty turystycznej tego regionu, bo okazuje się, że w tej chwili w Tatry można pojechać nie tylko po to, żeby pochodzić po górach, ale też między innymi po to, żeby pozażywać właśnie w kąpieli w takich gorących basenach. Tutaj macie termy chochołowskie, czyli dalej jesteśmy w tym samym regionie, czyli w Tatrach. Termy oczywiście podhalańskie. Termy uniejowskie, czyli centralna Polska, Polska taki filmik z jednej termy.
Jednej termy.
No i to były termy Uniejów. Tutaj macie z kolei termy w Cieplicach Śląskich, czyli de facto dzielnica Jeleniej Góry, czyli Sudety, czyli południowo-zachodnia Polska. Tutaj termy mszczonowskie, czyli okolice Mszczonowa, okolice w zasadzie Skierniewic, czyli okolice powiedzmy Warszawy, czyli centralna Polska. Tutaj oczywiście Solec Zdrój i baseny mineralne w jednym z dwóch uzdrowisk położonych na terenie województwa świętokrzyskiego. A tu termy warmińskie, czyli generalnie powiedzmy termy położone na Pojezierzu Mazurskim i tak wyglądają. Tu macie jeszcze termy maltańskie, czyli termy usytuowane w zasadzie w Poznaniu na terenie takiego dużego powiedzmy kompleksu koło jeziora właśnie jeziora Maltańskiego. I tak to wygląda i to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy temat.